Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Ten cały pomysł polega na tym, że mamy nakładkę wypukłą na programator i specjalnie przerobioną instrukcję obsługi dostosowaną do tego programu, do tej nakładki i do programatora. I dzięki temu nawet na sprzęcie, który kupiliśmy parę lat temu, można dostać teraz możliwość korzystania i wykorzystania w pełni tego, jak pralka pracuje i co pralka może. Tyle. Sam pomysł jest taki, że po zarejestrowaniu na stronę sięgnij po szósty zmysł.pl można wpisać typ pralki, którą się posiada albo chce się kupić i będzie wtedy, dostaje się taką nakładkę do przylepienia na pralkę i można pobrać instrukcję dokładnie do tego typu pralki. Pralki ładowane od góry, pralki ładowane od frontu, bo to są najczęstsze urządzenia Whirlpoola na rynku, ale i też kuchenki mikrofalowe. I na razie chcemy sprawdzić, czy jest zainteresowanie i czy to pomaga niewidomym korzystać z tych urządzeń. Każda nakładka i instrukcja jest specyficzna do modelu, więc dlatego na początku trzeba podać, jaki się ma model pralki albo jaki się chce kupić model pralki Whirlpoola albo Polara i do tego dosyłamy odpowiednią nakładkę i odpowiednią instrukcję. To jest skierowane też do tych wszystkich, którzy już kupili i nawet jeżeli pan 2 lata temu kupił pralkę Whirlpoola, a teraz chciałby mieć pan taką nakładkę, to ją doślemy. Wystarczy się zarejestrować, powiedzieć, mam taką i taką pralkę, proszę, nawet jeżeli już dzisiaj nie sprzedajemy, to wyślemy instrukcję i wyślemy tą nakładkę. Ta zmieniona instrukcja obsługi, ta zmiana polega na tym, że ona się odnosi do punktów wypukłych, a nie na tym, co widać, jest namalowane na panelu. Bo często jest tak, że jest napisane, jeżeli przełożysz programator na bawełna 40, to wtedy i tak dalej. Natomiast niewidomy nie wie, po którym przekręceniu programatora jesteś na bawełna 40. A ta instrukcja pokazuje trzecia wypukłość w prawo, jesteś na tym dokładnie programie. Jedno i drugie, podkreślam, jest zrobione niekomercyjnie, jest wysyłane gratis. Dopłacamy do znaczka, jeżeli coś zarejestrujemy się na tej stronie, dostaniemy zapytanie, przerobimy instrukcję, wysyłamy. Instrukcja jest do pobrania oczywiście ze strony, to nie kosztuje nic, ale tą plastikową nakładkę wysyłamy pocztą.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.